Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Poszli znaleźli dzieciątko w żłobie, wszystkimi znaki dali sobie.
Dzisiaj we Włókach odbywa się tradycyjnie, jak z początkiem każdego nowego roku, spotkanie, które jest, można powiedzieć, takie nazywane przez nas wspólnym kolędowaniem. Jest to spotkanie wszystkich mieszkańców miejscowości wchodzących w skład parafii Kiełczyn, czyli tych pięciu miejscowości zlokalizowanych na terenie północnej części gminy Dzierżoniów. Przede wszystkim jest to forma, tak jak powiedziałem, już tradycyjna. Wcześniej było to spotkanie opłatkowe, gdzie również przy obecności księdza proboszcza, zaproszonych gości dzieliliśmy, łamaliśmy się opłatkiem, składaliśmy życzenia. Teraz można powiedzieć, od kilku lat przeszliśmy na formułę wspólnego kolędowania. Nasi lokalni artyści, którzy posiadają różne uzdolnienia, przede wszystkim gry na instrumentach muzycznych, akompaniują, a mieszkańcy przybyli, razem wspólnie śpiewamy kolędy. Jest to przede wszystkim też spotkanie, które daje możliwość podsumowania tego, co było w zeszłym roku, ale też, tak jak już powiedziałem wcześniej, złożenia życzeń na ten nowy, następny rok, ale też, żeby wszystkim nabrać takiego, można powiedzieć, pozytywnego wejścia w ten rok właśnie i dzięki temu takie przedsięwzięcie jak tradycyjne wspólne kolędowanie temu ma służyć.
To jest piękny polski zwyczaj, powoli zanika w naszym świecie, ale w naszej wspólnocie parafialnej co roku około 6 stycznia spotykamy się na wspólnym kolędowaniu i cieszymy się, że są osoby chętne, które przychodzą z dziećmi, młodzież i starsi, aby śpiewać wspólnie kolędy. Jest taki akcent kończącego się okresu Bożego Narodzenia, który wspólnie przeżywamy w tym gronie najbliższych wspólnoty parafialnej, mieszkańców wsi, które tworzą parafię.
A jak to jest ze znajomością kolęd? Czy jeszcze potrafimy je śpiewać?
Różnie. Jedni chętnie, drudzy Rzadko, niektórzy tylko słuchają, niektórzy starsze pokolenie zna prawie wszystkie zwrotki, młodzież i dzieci niekoniecznie. Średnie pokolenie zależy jak tam kto.
Czasami jest więcej osób, czasami jest mniej, ale zawsze to jest gdzieś w granicach od 80 do 100 osób. Czasami jest tak, że jest, można powiedzieć, takie już, jakby powiedzieć, jasełka przez dzieci ze szkoły podstawowej z Tuszyna organizowane. W tym roku ich nie będzie, ale w drugiej części przyjedzie zespół Górali Czadeckich Pojana z Piławy Dolnej, która w 2018 roku obchodziła 60. rocznicę powstania, więc tym samym, można powiedzieć, jakoś to staramy się tak urozmaicić. No zobaczymy, mam nadzieję, że frekwencja będzie na takim poziomie około 80 osób, bo to już by było naprawdę dosyć fajnie i sympatycznie się stworzyło atmosferę.
Serce duszo idzie Jezus mój, Jezus nieba bram. Jako biedne dziecię jawi się na świecie, jednak to Bóg sam. Jako biedne dziecię jawi się na świecie, jednak to Bóg sam. Słodki Jezu nasz, Ty co duszę znasz, czytaj, czytaj w nim, bardzo tam ubogo, lecz miłości mnogo w sercach dziatek twych. Bardzo tam ubogo, lecz miłości mnogo w sercach dziatek twych.